Witam wszystkich ponownie na kanale Moje Domowe Jedzenie. Dziś przygotowałam dla Was danie jednogarnkowe z kurczakiem, czyli takie danie, które bardzo często przygotowuję na imprezy jako danie gorące. Bardzo smaczne, proste w przygotowaniu. U mnie zawsze na imprezach szybko znika. Przygotowuję je zazwyczaj z kurczakiem, ponieważ jest to takie uniwersalne mięso, które prawie każdy lubi. Danie u mnie bardzo szybko znika, dlatego dzielę się przepisem. Zaczynam od mięsa. Filet z kurczaka pokroiłam w takie cienkie paseczki i dodałam przyprawy, u mnie tradycyjne: sól, pieprz, papryka słodka, przyprawa do kurczaka. Oczywiście możecie dodać jeszcze jakieś inne fajne przyprawy, jakie lubicie. Rozgrzewam olej, całość podsmażam wraz z jedną pokrojoną cebulą, a następnie, gdy się lekko podsmaży, posypuję odrobinę mąki, dlatego będziemy później mieć lekko zagęszczone nasze danie i podsmażam nadal. Następnie dokładam pozostałe składniki, paprykę, pieczarki i ogórek konserwowy. Pieczarki pokroiłam w takie paseczki, a paprykę i ogórek konserwowy takie słupki jak mięso. To wszystko podsmażam sobie kilka minut, aby nieco zmiękło. Następnie dokładam pozostałe składniki. Jeden taki malutki słoiczek przecieru pomidorowego. To sobie dokładnie mieszam z pozostałymi składnikami. I teraz będziemy całość zalewać bulionem. Może być warzywny, może być taki, który został Wam z rosołu, a może być też taki na kostce rosołowej. Zalewam tyle, aby przykryło wszystkie moje składniki. I całość dusiłam jeszcze około 25-30 minut. Pod koniec dołożyłam świeżą natkę pietruszki, jeszcze ewentualnie przyprawy sól, pieprz. Tak jak widzicie, u mnie nie trzeba było zagęszczać mąką. Danie się same zagęściło, jest naprawdę bardzo smaczne, proste w przygotowaniu. Zróbcie na przykład jako danie gorące na imprezę lub po prostu na co dzień. Serdecznie polecam.